Ogólnie mamy młody zespół, ćwiczymy, jak pan powiedział właśnie, niedługo ze sobą. Widać było różnicę w doświadczeniu, ale i w tym meczu przede wszystkim w fizyczności. Wyższy, bardziej fizycznie, mocniej zbudowany zespół. Praktycznie nie mieliśmy zbiórek, bardzo dużo zbiórek ofensywnych. Bardzo jestem ciekawy statystyk, jakie mieliśmy, ile mieliśmy strat, bo to jest też nasza bolączka. No ale uczymy się dalej, jakie mamy podejście. Każdy mecz to jest dla nas przygoda, super sprawa, że możemy z tak doświadczonymi, mocnymi drużynami z Podkarpacia grać. Kochamy koszykówkę i bardzo się cieszymy, nawet jak jest taka wysoka porażka, nie demotywuje nas to. Wiedzieliśmy, jak to może wyglądać przed tą ligą. Gramy już przecież rundę rewanżową z każdym z tych przeciwników, żeśmy grali, wiemy, jak grają. Staramy się poprawiać na treningu to, co możemy. No, doświadczenia nie poprawimy, tylko po prostu możemy je zyskać, zdobywać, ale robimy, co możemy. Tak, to jest nasz pierwszy sezon w seniorskiej lidze, zgadza się, i mamy młody zespół.
Wiadomo, że to ja też żeśmy się spodziewali, tam dosyć wysoko żeśmy wygrali. Ja i tak mówię, że no, mimo wszystko trzeba w miarę było poważnie podejść, bo ja mówię, też szanuję taki ośrodek jak Ryki, bo fajny chłopiec trenerem, wiadomo, to jest nieduży ośrodek, też się staram, a grupy młodzieżowe, jakby Państwo zobaczyli, jaką mają piękną halę, na przykład w Rykach, mała miejscowość, coś niesamowitego. No chciałbym mieć taką halę w Tarnobrzegu, no ale to już abstrahując od tematu. Ale mówiąc, no ja się wiadomo cieszę, ciężko też przy takim wyniku oczekiwać od chłopców, że będą dalej skoncentrowani do końca meczu. No, to nie jest młodzik czy kadet, jak żeśmy grali kiedyś, że mogłem się denerwować, chociaż nie ukrywam, że dzisiaj zęby też mi zgrzytały i też miałem nerwy, ale no też już jestem starszy i się nie denerwuję, oni pracują, więc no nie można oczekiwać od nich cudów. No, było jak było, no ważne, że do przodu i trzeba się z tego cieszyć.
No właśnie, teraz macie jeszcze jeden mecz, to prawda, ale każdy już myśli o barażach. Jak te baraże wyglądają? Czy będziecie się starać o to, żeby ten turniej też organizować?
Trzy baraże, ja mówię, jeszcze jutro trudny mecz, nie ukrywam, że Resovia tydzień w tydzień gra, a dzisiaj pierwszy zespół Resovii gra mecz, więc pewnie jutro wsparcie będzie pierwszego zespołu. No na pewno będzie trudny mecz, dla nas to też fajna, no co innego, tylko mówię, tam chłopcy trenują codziennie, plus są no, normalnie zakontraktowani, więc inaczej, ale to też, ja mówię, ja się cieszę z czegoś takiego. No baraże za miesiąc, zobaczymy, będziemy się starać, bo czasami jest tak, że zespół uprzywilejowany z pierwszego miejsca mimo wszystko nie organizuje, bo finansowo, bo to czas naprawdę też trzeba podołać. Oczywiście będziemy się starali, a jak gdzieś pojedziemy w Polskę, to ja na tyle, co mnie Państwo znają, to wiadomo, że nie odpuścimy i będziemy walczyć. No, trzeba się starać i co będzie dalej, no to ile ugramy, tyle ugramy. No, ja to mówię, zawsze do przodu i I powolutku.
A ten turniej, tam ile jest drużyn, ile awansuje, jak ten system wygląda?
Zazwyczaj system jest tak, że to są cztery drużyny, z tego co chyba pamiętam, dwie awansują dalej, więc nie ukrywam, że jeszcze tak do przodu nie wybiegałem, ale pamiętam też rocznik moich chłopców, którzy chyba z Arkiem Papką byli w finałach wtedy. To chyba były dwa wyjazdy, tam chyba Żory, nie chcę kłamać jeszcze gdzieś tam, także też wtedy doszli do finału, więc tak to wyglądało. No nic, będziemy próbować, no. Trzeba walczyć, ja mówię, no, gdzie nie pojedziemy, ważne, żebyśmy finansowo mieli też zabezpieczenie, bo to jest też dla nas ważne, bo taki turniej wyjazd czwartek do niedzieli, dla nas problem może nie tyle co finansowe, co niektórzy muszą wziąć wolne w pracy, bo to trzeba wziąć pod uwagę, że u mnie u nas prawie wszyscy pracują, nie, więc to jest dla nas czasami ogarnięcie problemu duże, nie? No, ale jak do tej pory się w miarę udawało, to myślę, że się dalej będzie udawało.
A jakie nie ma takiego jakiejś przynależności strefowej? To już cała Polska.
Nie, to już jest cała Polska wtedy. To PZKosz decyduje i no i walczymy i tyle. Trzeba próbować. Jakby się na przykład u nas udało, no wiadomo, byłoby to jakieś święto koszykówki, bo na baraże pewnie byłaby pełna hala. Też będziemy w jakiś sposób argumentować to, nie? Zdjęciami czy filmami z poprzednich meczy, bo myślę, że PZKosz też szuka takiego środku, nie? Gdzie jak zobaczy, bo to też był fenomen te dwa wcześniejsze mecze, jeśli chodzi o liczbę osób, nie? Gdzie jeszcze raz dziękuję. Wiem, że dzisiaj była piłka nożna, no mamy też Dzień Kobiet. Oczywiście wszystkim kobietom wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet, ale wiadomo było, że dzisiaj troszeczkę pogoda też cieplutko, że już no, tyle osób aż nie przyszło, ale też bardzo dziękujemy, bo mimo wszystko było troszeczkę osób, nie?
Dobra, a myśleliście już o tym w przyszłym sezonie? Będzie?
Czy będzie? No, na razie staramy się nie wybiegać aż tak do przodu. Coś tam sobie też przebąkujemy, myślimy. Nie chcemy za bardzo wybiegać w przyszłość, bo wiadomo, człowiek też ma jakieś aspiracje drugoligowe czy coś, żeby nie grać wiecznie w trzeciej lidze, tylko no proszę też pamiętać, że druga liga to się tak wydaje, ale to jest mocne, to już dwóch, trzech chłopców minimum na kontrakcie, nie? Do tego dochodzą finanse, mecze są co tydzień. No nie chcę, żeby to tak wyglądało, ja przepraszam, nie chcę też tutaj marudzić, jak Stalowa Wola weszła, nie? Fajnie, bo rzeczywiście też im tam w jakiś sposób kibicowałem, że weszli, ale mówię, no teraz też mają ciężki sezon, nie chciałbym takiej sytuacji, że mecz na mecz przegrywamy, nie? Bo też można doła złapać i tak dalej. Ja mówię, no to już taki temat, może mówię, małymi kroczkami powoli, powoli. Proszę pamiętać, że zawsze można jakąś wybrać też opcję, tak jak druga Resovia, gdzie jeszcze jest Małopolska trzecia liga, gdzie jest 8 drużyn. Można jeszcze tak powoli chłopaków ogrywać i powolutku, powolutku coś budować, nie? Są, mówię, grupy Tomka Żaka, chcemy też rozbudować grupy młodzieżowe, no ale na to też potrzebujemy czasu i wiadomo, funduszy.